Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Witam serdecznie, panie prezesie. Na wieki wieków. Panie prezesie, niedługo będzie jedenastego listopada. Państwo organizujecie co roku piękny Marsz Niepodległości, gdzie wiemy, jak poprzednia ekipa polityczna była, to to były, wiemy, prowokacje różnego rodzaju. Teraz już jest trochę inaczej. Ja miałem okazję też chyba przez dwa razy kazania głosić u świętej Barbary i mam nadzieję, że teraz jedenastego listopada postaramy się to upublicznić, to, to co przemawiałem. Proszę powiedzieć, jakie plany na, na jedenastego listopada, bo wiemy, że pandemia, może być lockdown i tak dalej.
No, założenie dzisiaj jest takie i jednoznaczna odpowiedź, że marsz jedenastego listopada idzie. No, jeśli w, w całej Polsce odbywają się ogromne manifestacje
I, i nic się nie dzieje, nikt nie, nie protestuje ze strony rządzących.
nikt nie protestuje, to znaczy, to znaczy, to znaczy, że to, tak, akceptowalne.
Akceptowalne jest.
Praktyka jest zupełnie inna niż prawo, które tutaj próbuje wprowadzać rząd i Marsz Niepodległości się jedenastego listopada odbędzie. Zapraszam wszystkich na godzinę czternastą na Rondo Dmowskiego. Oczywiście będziemy się starali zabezpieczyć poczucie takiego bezpieczeństwa tym osobom, które, które, które będą czuły pewne obawy związane z, z dzisiaj panującą sytuacją tą epidemiologiczną.
Tak, to jest ważne.
Ale wydaje mi się, że, że no nie ma żadnych obaw, bo inne, inne duże imprezy, zgromadzenia się odbywają. Dlatego my również w tym tak trudnym momencie, no, konfrontacji, zderzenia tutaj cywilizacyjnego, kulturowego, e, potrzebujemy po prostu silnego ducha patriotycznego, chrześcijańskiego, katolickiego.
Bo Roman Dmowski powie, mówił, Polak to katolik. I tak to jest zasadniczo.
Tak, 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 tak.
Pewnie, że w marszu na pewno zapraszacie też innych wyznań i tak dalej, patriotów, ale to tak jest.
Ale, ale to się...
Głównie Polak to katolik.
Ale da się radę to uzasadnić, że Polak, polskość jest spójna z katolicyzmem. Nawet jeśli ktoś nie jest, ktoś nie korzysta z sakramentów, czy nawet się oddalił z, z kościoła, czy nawet po, po akt apostazji złożył w kościele, no nie daj Boże, to, to dalej jest to osoba, która kulturowo jest związana i przesiąkła tą, tą pewną atmosferą. No próbuje się nas wyrwać z tej atmosfery, zalać nas.
No, można powiedzieć, panie prezesie, że jesteśmy przecież w cywilizacji łacińskiej, która jest oparta na Piśmie Świętym, na objawieniu, prawda? Wiemy, że są różne cywilizacje, turańskie, żydowskie i tak dalej, a tu to jest ważne w cywilizacjach Tak jak Koneczny o tym mówił, stosunek do prawdy, do dobra, do piękna. Widzimy ci, którzy atakowali na przykład, czy to krzyż na krakowskim Przedmieściu, czy była profanacja mszy świętej, no takie obrzydliwe.
Tak.
To wszystko obrzydliwe, bo diabeł jest brzydki. Tak. A, a tutaj jest poczucie piękna. Tak. W naszej cywilizacji, harmonii, w naszej cywilizacji jest prawda, to jest prawda, jest, jest e, obiektywnie, a, a nie subiektywnie.
Harmonii. Ona istnieje obiektywnie, tak? Tak, a, a, to, tak, to, to.
Prawda dla jednych albo prawda dla drugich. W niektórych cywilizacjach tak jest. No.
Dlatego musimy się tego domagać, bo nie da się żyć w rzeczywistości, w której wszystko jest płynne. Dzisiejszy świat proponuje nam relatywizm, czyli nie, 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 nie przedstawia rzeczy takimi, jakimi są.
Tak.
Mówi, że my je możemy nazwać. Stąd bierze się daleko idące takie zmiany, że mężczyzna mówi o tym, że jest kobietą, albo mężczyzna mówi o tym, że jest psem, kotem, może być stołkiem, no może być czymkolwiek, co sobie wymyśli.
A no właśnie. Tak. Tak.
Obiektywnie jest to kłamstwo czy fałsz, tak?
Tak.
Fałsz, a jednak dzisiejsza, dzisiejsze społeczeństwo jest w stanie zaakceptować jego chorą postrzeganie, chore postrzeganie świata, prawda?
Tak.
Żyjemy no, w jakichś niewyobrażalnych czasach, w których rzeczywistość staje się, czy rzeczywistość stara się przedstawić jako coś zupełnie płynnego, a nie obiektywnie istniejącego. Dlatego potrzeba, żebyśmy się pojawili tego jedenastego listopada i żebyśmy bardzo silnie zamanifestowali właśnie przywiązanie do naszej cywilizacji, która jest atakowana, która jest chora, która bardzo cierpi w tej chwili, która się być może sypie, skłania się ku upadkowi, ale my Polacy jeszcze się do końca nie poddaliśmy i walczymy. Być może my będziemy tym elementem odnowy moralnej Europy.
No bo przecież widzimy, jak co roku te Marsze Niepodległości, jakie piękne rodziny idą, rodzice, dzieci. Nie tak jak, jak w tych czarnych marszach, gdzie, gdzie rodzice jak wyjdą na, na chodnik ulicy, no to muszą uciekać, bo tam są obnażanie się i tak, a to jest piękne, pięknie ubrani, idą w pięknym stylu, no uczestniczą w tym, powiedzmy, patriotycznym, w tym, w patriotyzmie, no tak, tak.
Tak, w patriotyzmie, w patriotycznej manifestacji, przywią- przywiązaniu do, do pewnej wspólnoty narodowej, prawda?
Manifestacja patriotyczna. Tak.
Przecież człowiek potrzebuje mieć korzenie, potrzebuje mieć wspólnotę, potrzebuje znać ojca, matkę, potrzebuje znać własną historię, tak? To, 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 to nas trzyma, przy, da, daje nam jakiś większy sens życia, jakieś oparcie, jakieś fundamenty i tam my to otrzymujemy. To jest pewien impuls, pewne emocje są oczywiście związane z, z tą ma- manifestacją, bo za tą manifestacją powinna iść głęboka praca taka formacyjna nas samych, naszych dzieci, prawda? To, to powinno, to powinno się pojawić, ale to jest bardzo dobry moment, w którym można zamanifestować, wzmocnić się i pracować dla Boga i Ojczyzny.
Zamanifestować pewne... Tak. Tak. I rozumiem, że, że też będzie też, też ochrona też marszu, niezależnie od policji, od tych państwo będziecie mieć, żeby czasami lewacy nie sprowokowali was, prawda?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak jak... Tak, będzie, będzie, będzie Straż Marszu Niepodległości. Jak co roku będziemy zabezpieczali, żeby było spokojnie, żebyśmy przeszli szczęśliwi, uśmiechnięci, tak jak to było w ostatnich, w ostatnich latach.
No uśmiechnięcie to nie bardzo, bo będą maski, no ale w duchu <laughs> będziecie uśmiechnięci, tak.
No, no, no tak, no, serca niech miejmy roz, roz, roześmiane.
O serca, no właśnie, tak, tak, tak. Drodzy Państwo, cieszymy się z obecności pana prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, pana Roberta Bąkiewicza i włączamy się w te wszystkie działania, które Państwo podejmują, przede wszystkim umiłowanie Kościoła, patriotyzmu, Boga. Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.